Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale poświęconym mieczom świetlnym. Jak widzicie, dzisiaj porozmawiamy sobie o Mandalorianach. Nie, to nie jest pomyłka. Zaraz zamienimy te cudowne wiaderka na świecące patyki, żebyście mogli sobie obejrzeć kilka propozycji z firmy Hasbro i Disney. Szybka zmiana scenerii i już możecie zobaczyć, o czym dzisiaj porozmawiamy. Będzie to wersja kolekcjonerska Star Wars Black Series Force FX Elite od Hasbro, a także dwie wersje budżetowe skierowane bardziej do młodszych użytkowników. Miecz od Hasbro, który można było zobaczyć w animacji Wojny Klonów, a także budżetowa wersja Mrocznego Miecza z firmy Disney. Zaglądamy szybciutko do pudełka. Zaczniemy od wersji kolekcjonerskiej, czyli od wersji Force FX Elite, żebyście nie musieli za długo czekać na wisienkę na torcie. Krótkie spojrzenie na pudełko miecza Force FX Elite. Z przodu mamy wizerunek miecza. Jak zwykle pudełko matowe, natomiast na samym mieczu jest laminat. Wizerunek oczywiście Din Djarina, Mandalorianina oraz Moffa Gideona z mrocznym mieczem w ręku. Natomiast z drugiej strony opakowania ilustracja przedstawiająca miecz świetlny z krótkim opisem jego funkcji. Tak wygląda zawartość pudełka. Znowu miecz zabezpieczony jest kartonową wydmuszką, taką jaką możecie zobaczyć chociażby w sklepach spożywczych, kupując jajka. W środku znajduje się rękojeść, ostrze, a także podstawka. Wydostałem już wszystko z pudełka. W pudełku oprócz instrukcji, o której nie wspomniałem, znalazłem również klucz imbusowy, który będzie potrzebny do montażu ostrza. Sama rękojeść wygląda tak. Jest wykonana z metalu, jest bardzo ciężka. Sama rękojeść waży ponad kilogram.
Spód oraz szczyt rękojeści wykonany jest, pomalowany jest błyszczącą czarną farbą, natomiast sama rękojeść ma czarne i ciemne szare zdobienia. Są one matowe, chropowate w dotyku. Prawdopodobnie, żeby zwiększyć czy ulepszyć uścisk w dłoni. Jak widzicie, obejmuję miecz jedną ręką bez problemu. Można objąć miecz dwoma rękoma. Jedyny problem jest taki, że głośnik, i to jest chyba największa wada produktu firmy Hasbro, głośnik znajduje się dokładnie w miejscu trzymania. Zatem w momencie, w którym włączymy miecz i zaczniemy nim się bawić, wymachiwać, niestety zakrywamy głośnik, w związku z tym dźwięk zostaje wyciszony czy przytłumiony. Tak wygląda miecz, który możemy wyeksponować. U szczytu znajduje się zaślepka, która zapobiega zakurzeniu wewnątrz. To jest podstawka z bardzo dobrze już znanym motywem widzianym w Gwiezdnych Wojnach. Chodzi mi o te podłużne wycięcia z tyłu. I aby miecz sobie wyeksponować, stawiamy go w ten sposób na podstawce. Nie muszę wam chyba mówić, że wygląda to genialnie. W dolnej części miecza znajduje się cały mechanizm ukrywający baterię. Jest to chyba jeden z niewielu mieczy, który ma wbudowaną baterię litowo-jonową. Żeby ją naładować, potrzebujemy tegoż właśnie kluczyka. Musimy odkręcić śrubę, która znajduje się na dole. I w tym momencie dostajemy się do baterii, którą ładujemy przy pomocy portu USB. Nie jest to chyba najwygodniejsze rozwiązanie. Nie wiem, czemu Hasbro nie zdecydowało się na umieszczenie portu USB chociażby w tym miejscu. Niemniej jednak sprawdza się. Nie jesteśmy zdani na baterie, których możemy akurat w domu nie mieć. Wystarczy podłączyć do jakiejkolwiek ładowarki i naładować miecz.
Miecz możemy sobie włączyć oczywiście bez ostrza. Żeby go włączyć, naciskamy ten przycisk. Przyciemnię może światło. W tym momencie rozświetliły nam się cztery okienka znajdujące się u szczytu rękojeści. I ten przycisk, który jest w tym momencie nieaktywny, służy do uruchamiania pozostałych funkcji miecza, które będziemy mogli zobaczyć po zamontowaniu ostrza. Po raz kolejny z pomocą przychodzi nam klucz imbusowy. Musimy odkręcić tą śrubę. Wyciągamy śrubę. Teraz ściągamy całą górną część. Wyciągamy zaślepkę, która wchodzi nam w gniazdo, w którym montujemy miecz. Zaślepka nie jest nam już potrzebna. Teraz bierzemy ostrze, wkładamy. Ta zaślepka po raz kolejny musi nam przejść przez całe ostrze, żeby je zabezpieczyć. W tym momencie wkładamy z powrotem śrubkę. Dokręcamy ją kluczem imbusowym i ostrze zamontowane. Zamontowane ostrze dodaje do masy miecza około 230 gram. Mamy zatem prawie kilo 300 w ręku. Ale oczywiście nie jest to żaden problem, ponieważ tak jak wspomniałem, mieczem możemy posługiwać się używając dwóch rąk, jeśli tylko jesteśmy świadomi tego, że oczywiście kciukiem, jak widzicie, zakrywam głośnik, w związku z czym dźwięk będzie przytłumiony. Ok, czas na uruchomienie miecza. Może troszkę przyciemnię światło, żeby dać Wam lepszy pogląd, jak wygląda miecz. Wow! Widzieliście to, jak ładnie, jak gładko ostrze się rozświetliło? Jeszcze raz. Ostrze raz uruchomione w stanie spoczynku zostawia podświetlone okienka. Bardzo fajnie to wygląda, efektownie. I jeszcze raz odpalamy miecz, odpalamy ostrze. Zobaczcie, jak gładko te diody po kolei uruchamiają się, dając efekt wysuwanego ostrza. Coś pięknego. Następna piękna sprawa.
Dźwięk. Miecz jest bardzo czuły, świetnie reaguje na każdy ruch. Zostaje wzbudzony. Dosyć zachwytów nad dźwiękiem. Teraz postaram się Wam pokazać efekty ostrza, które zostają uruchomione tym okrągłym przyciskiem. Zatem pojedyncze naciśnięcie, słyszycie na pewno dźwięk, daje efekt odbijania blasterów. Jak zwykle słabo to widać. Może uda mi się nakręcić to później w całkowitej ciemności. Natomiast ostrze w całkowicie przypadkowych miejscach rozświetla się na czerwono. W momencie, kiedy przytrzymamy przycisk, mamy efekt tak zwanego topienia ściany. Znowu możecie zobaczyć, może nie tak jakbym chciał, ale czubek miecza żarzy się kolorami żółtym, różowym i czerwonym, dając, tak jak wspomniałem, ten efekt topienia ściany. Na stole może jesteście w stanie lepiej teraz zobaczyć kolory. Całkowicie biały w momencie, kiedy przycisk jest nieaktywny, w momencie, kiedy go naciskam, czubek ostrza rozświetla się tymi różnymi kolorami. Ostrze jest dosyć głośne. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo miło się tego słucha. Po mieczu Kylo Rena chyba jest to najfajniejszy dźwięk, jaki słyszałem w mieczach świetlnych. Oczywiście jest to sprawa dyskusyjna, jednak mroczna część mojej duszy zawsze jakoś ciągnie mnie w kierunku mieczy, które są związane raczej z ciemniejszą stroną mocy. Jest to jedyny miecz, którego ostrze zbudowane jest z ciemnej materii i okolone jest jasną czy białą wiązką energii. Oczywiście na filmach, na tym ostrzu są jeszcze błyskawice, które potęgują efekt jego mrocznej strony. Niestety na mieczu od firmy Hasbro nie ma tego efektu.
Niemniej jednak ostrze firmy Hasbro i tak jest lepiej skonstruowane niż wersja miecza Legacy od Disneya, gdzie zrobili tam po prostu cienki czarny pasek. Jest dużo więcej tej białej przestrzeni, przez co miecz nie wygląda tak efektownie. Jedynym minusem tego miecza w stosunku do miecza Disneya jest to, że firma Disney wyprodukowała ostrze troszkę grubsze, sztywniejsze, natomiast w tym mieczu, jak widzicie, to ostrze jest takie chwiejące się, przez co możemy mieć troszkę mniej frajdy z posługiwania się, ponieważ przy każdym tego typu ruchu ostrze reaguje, zmieniając balans ostrza. Żeby wyłączyć całkowicie miecz, trzeba przytrzymać dłużej przycisk. Deaktywuje się najpierw ostrze, a po następnych, zdaje się, 2 sekundach deaktywują się również okienka. Miecz mamy z powrotem na podstawce, a ja teraz chciałem Wam pokazać kolejny miecz. Jest to propozycja skierowana do najmłodszych użytkowników. Tak oto wygląda miecz od firmy z Hasbro skierowany do najmłodszych. Poprzedni miecz z serii Force FX Elite jest repliką miecza, który mogliśmy zobaczyć w serialu filmowym Mandalorianin. Jak mogliście zauważyć, jego rękojeść ma inny kolor, ma czarno-ciemnoszary i jest zaokrąglona w tym przekroju. Widać różnicę oczywiście na pierwszy rzut oka. Drugi miecz ma kolor jasno i ciemnoszary. I jest to wersja, którą znamy z serialu animowanego Wojny Klonów. Jest to zatem wersja miecza, którą posługiwała się Bo-Katan Kryze. Jest to oczywiście wersja całkowicie plastikowa. Ostrze w nim nie jest zdejmowane, nie można go zdemontować. Całkowita waga tego miecza to około 370 gram, w związku z czym nasze najmłodsze pociechy bez problemu będą mogły się nim bawić, posługiwać. W tym miejscu znajduje się klapka, za którą ukryte są baterie. Tu mamy przycisk aktywacji. Ostrze również uruchamia się sekwencyjnie.
Na tym ostrzu niestety widać już pojedyncze LEDy, widać ciemne przerwy między poszczególnymi punktami świetlnymi. To ostrze w przeciwieństwie do jego droższego brata nie chwieje się. Posłuchajcie tego. Mamy oczywiście flash on the clash, czyli rozbłysk przy uderzeniu. Pojedyncze wciśnięcie guzika deaktywuje czy uruchamia, natomiast kiedy go przytrzymamy, patrzcie, widzicie to miejsce? Kolor przechodzi w niebieski i imituje również ten efekt topienia. Widzicie, te diody błyskają, dają efekt niestabilności tego ostrza. Natomiast muszę przyznać, że jestem naprawdę mile zaskoczony głośnością oraz czułością tego miecza. Reaguje na każdy ruch. Bardzo podoba mi się jego pomruk. Ostrze jest naprawdę solidnie wykonane, w związku z czym dzieci bawiące się nie muszą się obawiać, że zniszczą miecz. Bardziej jako rodzic obawiałbym się, że tym mieczem zostanie uszkodzone wyposażenie wnętrza, wyposażenie domu. Jeszcze raz efekt topienia. Słuchajcie, no tak to wygląda za ułamek ceny, o którą prosi firma Hasbro za wersję miecza Elite. Poza tym, tak jak wspomniałem, jest to wersja miecza czy rękojeści znana z Wojny Klonów. Jest bardziej prostokątna w przekroju, jak to widać. W związku z czym może bardziej przemówić do wyobraźni osób, które oglądały i lubiły bardzo serial Wojny Klonów. Pożegnamy się w tym momencie z propozycją budżetową firmy Hasbro, żeby przedstawić Mroczny Miecz wyprodukowany dla najmłodszych przez firmę Disney. Tak wygląda opakowanie.
Jest to plastikowe opakowanie, które trzyma wszystko razem przy pomocy jeszcze zacisków na kable. W komplecie mamy ostrze, w komplecie mamy rękojeść i klips do paska, dzięki któremu będziemy mogli nosić ostrze przy sobie, jeśli zajdzie taka potrzeba. Cieszę się, że nie odpakowywałem tego na wizji, ponieważ było tam trochę więcej zacisków do kabli, z którymi trzeba było się namocować, żeby wydostać wszystkie elementy z opakowania. W tej części jest klapka, za którą ukryte są baterie. W tym mieczu, czyli zaczep do uchwytu na pasek. I tak możemy go sobie tutaj zamocować, nosząc przy sobie, nosząc przy pasku. Podobnie jak w wersji Force FX Elite, górna część miecza jest błyszcząca. Ten miecz oczywiście wykonany jest z plastiku, jest leciutki, sama rękojeść waży około 170 gram, natomiast z zamocowaną rękojeścią, to już sobie sprawdziłem wcześniej, waży 330 gram. Tu znajduje się przycisk, jedyny przycisk, nie licząc suwaka, który służy do deaktywowania całkowitego wyłączania miecza, a to jest przycisk, którym uruchamiamy miecz. Zamocujmy może sobie teraz ostrze. Sam montaż bardzo łatwy, bardzo szybki, niczego nie ściągamy, po prostu wciskamy ostrze, słyszymy klik i tyle. Warto zaznaczyć, że w tym mieczu, a jest to, jak już wspomniałem, wersja budżetowa przeznaczona dla najmłodszych użytkowników, firma Disney poprawiła tą czarną listwę na ostrzu, nie jest już tak wąska jak w mieczu z serii Legacy. Ten pasek zakrywa większość ostrza. Przypomina to bardziej wersję miecza widzianą w filmie. Uruchamiamy zatem miecz. Widzieliście, jak ładnie sekwencyjnie uruchamiają się światła, dając ten efekt wysuwania ostrza z rękojeści.
Dobra. Miecz jest dosyć głośny. Niestety, jak widzicie, nie ma tego efektu, które dwa poprzednie miecze z firmy Hasbro, a mianowicie efekt pracy ostrzem, zmiany położenia ostrza. Jest głośny, sam dźwięk jest dosyć fajny, przyjemny. Miecz oczywiście ma rozbłysk na uderzenie, czyli tak zwany flash and the clash. Jest dodatkowy efekt w postaci, może nie jest to samo buczenie, ponieważ cała rękojeść się po prostu trzęsie, drga. Ostrze migocze tylko jako efekt uderzenia, jako efekt zwarcia. Dla porównania pokażę Wam miecz od Hasbro. Nie dość, że blisko rękojeści od czasu do czasu żarzy się na niebiesko, tak widać zdecydowanie te mrugające, gasnące, dające właśnie efekt niestabilności diody. W mieczu od firmy Disney tego nie ma. Ostrze od Disneya jest chyba odrobinę węższe, ale w niczym to nie przeszkadza. Miecz wydaje się tak samo stabilny i tak samo solidny jak miecz od Hasbro. I teraz jedna rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Dlaczego warto wyposażyć się w ten miecz? Kiedy odłączymy ostrze od rękojeści, sama rękojeść wygląda świetnie. Oczywiście przychodzi na myśl porównanie do rękojeści produktu Hasbro. Rękojeść z Disneya jest odrobinę mniejsza. Zobaczcie, jak świetnie wygląda jako element ekspozycyjny. Zobaczmy, czy da radę postawić. No, w tą stronę niestety za krótki.
Chciałbym zaznaczyć, że Mroczny Miecz z firmy Disney to jest 10. część kwoty, którą trzeba zapłacić za miecz z serii Force FX Elite. Dlatego jeżeli nie mamy zamiaru wydawać za dużo pieniędzy na nasze zabawki, słuchajcie, to jest genialna propozycja dla każdego kolekcjonera, ponieważ świetnie wygląda nawet jako plastikowa replika i niekoniecznie na takiej podstawce, świetnie wygląda w kolekcji. To tyle, jeżeli chodzi o Mroczne Miecze. Dziękuję Wam oczywiście za poświęcony czas i do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję, na kolejnym filmie poświęconym mieczom świetlnym z Gwiezdnych Wojen.